Witajcie moi kochani. Dziś zajmiemy się zadaniami z optyki, zadaniami z zastosowaniem równania zwierciadła. Plusem tego, że lekcja odbywa się w postaci filmu, jest to, że możemy manipulować czasem. Jeżeli rozwiązywanie przeze mnie będzie dla Ciebie zbyt wolne, możesz przyspieszyć. Będzie zbyt szybkie, możesz włączyć pauzę i zrobić wszystko w swoim tempie. Możesz też zrobić wszystko samodzielnie. Po prostu rozwiązać samemu, a potem sprawdzić, czy wynik masz taki sam. Wybór należy do Ciebie. W takim razie do pracy. Zadanie 12.14 z naszego zbioru. Na zwierciadło kuliste wklęsłe padają trzy promienie, jak pokazano na rysunku. Nie używając kątomierza, narysuj bieg każdego z tych promieni po odbiciu od zwierciadła. Mamy zwierciadło, środek krzywizny, ognisko i pewne promienie. Promień pierwszy biegnie równolegle do głównej osi optycznej. Pytanie, jak pobiegnie dalej? No to zgodnie z definicją ogniska, po odbiciu przejdzie przez ognisko. Łatwizna. Co dalej? Mamy promień drugi. Pada na wierzchołek zwierciadła. Jak pobiegnie dalej? To jest jego normalna. W takim razie po prostu odbije się symetrycznie. Nie trzeba mieć kątomierza, wystarczy linijka, żeby określić, jak pobiegnie dalej. Znacznie trudniej będzie z promieniem trzecim. Promień trzeci nie jest żadnym promieniem charakterystycznym. To jest jakiś tam promień, o tak, biegnący, uderzający w jakimś tam przypadkowym, niecharakterystycznym miejscu. Jak on pobiegnie dalej? Trudno by było określić bez użycia kątomierza. Jasne, można by było tutaj narysować normalną, odmierzyć kąt padania równy kątowi odbicia, ale co jeżeli nie mamy kątomierza, a na maturze tego kątomierza mieć nie będziecie? Można po prostu wykonać konstrukcję taką, jak robiliśmy dotychczas, znajdując obrazy. Wyobrażę sobie, że mam tutaj na przykład w tym miejscu, o tu, świecący punkt i chcę znaleźć jego obraz. To jest jeden z tych promieni, które tak biegną, ale ja narysuję promienie charakterystyczne. Na przykład narysuję promień biegnący równolegle do głównej osi optycznej. On po odbiciu powinien przejść przez ognisko. Następnie narysuję taki, który najpierw przejdzie przez ognisko, a potem odbije się równolegle. Dostaję gdzieś tutaj obraz tego punktu, nazwę go sobie, jak tutaj było A, tutaj nazwę sobie A', a to oznacza, skoro te promienie w tym miejscu się przecięły, to również wszystkie promienie, które wyszły z punktu A, powinny przeciąć się w tym miejscu, tworząc obraz. A to oznacza, że ten pierwotny promień, którego dalszy bieg miałem narysować, pobiegnie tak. To by już się nawet zgadzało, jakbym tutaj miał normalną. Ładnie widać, że kąt padania jest równy kątowi odbicia. Zadanie następne. 12.15. Narysuj obraz świecącej strzałki w zwierciadle kulistym, wklęsłym i podaj jego cechy. Otóż my dotychczas znajdowaliśmy już obrazy świecących strzałeczek. Rzecz w tym, że w każdym z tych przypadków strzałeczka była pionowa. Natomiast co jeżeli ta strzałeczka nie jest pionowa, jest ukośna albo pozioma? Czy obrazem ukośnej strzałeczki będzie ukośna strzałeczka, czy obrazem poziomej strzałeczki będzie pozioma strzałka? Nie wiem. Zobaczymy. Mam zwierciadło. Powiedzmy, że gdzieś tutaj jest środek krzywizny. Tu mamy główną oś optyczną. Tutaj ognisko. I przyjmijmy, że na przykład nasza strzałka wygląda podobnie jak tutaj, wygląda w ten sposób. Tu oznaczę sobie A, tutaj oznaczę B. Jak będzie wyglądać obraz takiej strzałki? Można by już przy użyciu swojej intuicji jakoś przewidywać, natomiast zobaczymy, że nasza intuicja niekoniecznie działa prawidłowo. Na początek, zgodnie z zasadami, które były dotychczas, znajdźmy po prostu obraz punktu A i punktu B. Rysuję promień charakterystyczny, na przykład taki, który biegnie równolegle do głównej osi optycznej, po odbiciu przechodzi przez ognisko. Drugi promień charakterystyczny, na przykład taki, który najpierw przechodzi przez ognisko, po odbiciu biegnie równolegle do głównej osi optycznej. No, wyszło nam, że obrazem punktu A będzie punkt A'. Nic dziwnego, że powstał w tej samej odległości, bo jak dobrze wiemy, jeżeli przedmiot jest w odległości dwóch ogniskowych, to obraz powstaje po drugiej stronie głównej osi optycznej też w odległości dwóch ogniskowych. Co z punktem B?
Jeden z promieni charakterystycznych to jest ten, który już sobie narysowaliśmy. O taki. Drugi narysuję teraz. Na przykład ten, który przechodzi najpierw przez ognisko, a potem biegnie równolegle do głównej osi optycznej. Dostajemy punkt przecięcia tutaj, czyli tutaj będzie obraz naszego punktu B. Jest tak, jak ja się spodziewałem, może inaczej niż wy się spodziewaliście. Obrazem takiej poziomej strzałeczki nie jest pozioma strzałka, bo punkcik A' i B' nie leżą na tym samym poziomie. Dodatkowo punkcik B', jego obraz punktu B, czyli B', powstał w większej odległości od punktu A' niż jest punkcik B w stosunku do A. Nic dziwnego. Przedmiot jest tutaj w tym przedziale pomiędzy ogniskiem a środkiem krzywizny, a my wiemy, że jeżeli przedmiot jest w tym miejscu, to obraz powstaje powiększony, więc nic dziwnego, że tutaj ta odległość jest większa. Pytanie tylko, czy obrazem prostej strzałeczki będzie prosta strzałka, czy też może ona będzie jakoś wygięta. Odpowiedź tkwi w tym, że gdybym chciał znaleźć obraz jakiegokolwiek punktu gdzieś tutaj wewnątrz tej strzałki, to też bym musiał narysować promień charakterystyczny, na przykład taki, który biegnie równolegle, po odbiciu przechodzi przez ognisko, a to oznacza, że obraz dowolnego punktu pomiędzy A i B byłby na tej prostej, czyli strzałeczka musiałaby być prosta. Tak będzie wyglądać obraz prostej strzałeczki. Obraz. Zadanie 12.16. Na osi optycznej zwierciadła kulistego wklęsłego zaznaczono świecący punkt A i jego obraz A'. Wyznacz konstrukcyjnie ogniskową zwierciadła. Gdybyśmy mieli kątomierz, to wystarczyłoby zrobić tak. Promień i promień. Jeżeli tutaj powstał obraz, to znaczy, że promień, który wyszedł stąd, przeszedł przez to miejsce i dlatego tam powstał obraz. Tutaj zgodnie z prawem odbicia kąt padania byłby równy kątowi odbicia, a to oznacza, że tu mielibyśmy normalną, czyli tutaj byłby środek krzywizny. Tymczasem nie mamy kątomierza. Wykorzystamy to, co już wiemy. Gdyby tutaj był przedmiot, to obraz tego punktu na dole powstałby w tym miejscu. A to oznacza, że obraz czubka, który mamy tutaj, powstałby gdzieś tutaj, tak? Gdzieś tutaj. Nie wiem dokładnie gdzie, ale gdzieś tam by powstał. Narysuję promień charakterystyczny, taki, który odbija się od wierzchołka zwierciadła. On powinien pobiec symetrycznie, czyli o tak.
Nie wiem, gdzie dokładnie powstaje obraz, tak, jaki i tak dalej, ale wiem, że powstaje w tym miejscu. Skoro obraz dołu strzałki powstał tu, to obraz czubka strzałki powinien też powstać w tej odległości. I skoro powstaje gdzieś tutaj, również przez to, że przechodzi przez ten punkt, który będzie obrazem czubka strzałki, przechodzi ten promień, to to oznacza, że ten obraz czubka strzałki powstaje tutaj, bo jednocześnie jest w tej odległości i na tej prostej. Czyli tutaj mielibyśmy obraz czubka strzałki. Jeżeli to wiem, to w takim razie, jeżeli narysuję promień charakterystyczny taki, który wybiega z czubka strzałki naszej i biegnie równolegle do głównej osi optycznej, to on też powinien przejść przez to miejsce. Jednocześnie wiem, że promień, który biegł równolegle, odbija się tak, że przechodzi przez ognisko, a to oznacza, że tu jest ognisko i mamy nasze zadanie rozwiązane. Zadanie 12.18. Strzałka o długości 1,5 cm znajduje się w odległości 7,2 cm od zwierciadła kulistego wklęsłego o promieniu 9 cm. Narysuj rysunek obrazujący tę sytuację, wiedząc, że strzałka jest skierowana w górę prostopadle do osi optycznej zwierciadła oraz oblicz odległość między przedmiotem a ekranem, na którym powstał ostry obraz, powiększenie obrazu oraz jego wysokość. Rozwiązujemy. Najpierw widzimy, że promień krzywizny wynosi 9 cm, czyli ogniskowa równa połowie promienia krzywizny to jest 4,5 cm. Jeśli 4,5 cm, to znaczy, że nasz przedmiot, który znajduje się w odległości 7,2 cm, jest pomiędzy ogniskiem a środkiem krzywizny, czyli będziemy mieli obraz powiększony. Tu mamy ognisko, środek krzywizny. Tak? Możecie sobie oczywiście zrobić wszystko dokładnie, uwzględniając te dane, które są w treści, bo macie kartkę w kratkę, natomiast ja nie mam, tu jest po prostu 4,5, tu jest 9, no to 7,2 jest gdzieś, obstawiam, gdzieś tutaj. Wykonuję rysunek. Promień charakterystyczny, ciach. Pierwszy i drugi. To oznacza, że mój obraz powstaje o tutaj.
I teraz mam obliczyć odległość między przedmiotem a ekranem, na którym powstał obraz. O jaki ekran chodzi? Otóż widzieliście na doświadczeniu, że można dostać obraz na ekranie, czyli na przykład na kartce papieru, ostry obraz, jeżeli kartka będzie znajdowała się w tym miejscu, w którym rzeczywiście te promienie się przecinają w jednym miejscu. Jeżeli ekran umieścilibyśmy trochę bliżej, na przykład tutaj, to te promienie, które wybiegły z czubka strzałki, to na ekranie umieszczonym w tym miejscu padałyby tu. Czyli zamiast stworzyć punkcik, stworzyłyby plamę. Podobnie gdyby ekran znajdował się tu, promienie, które wyszły stąd, zamiast przeciąć się w jednym miejscu i stworzyć punkcik świecący, to dałyby plamę. Co oznacza, że obraz nie byłby ostry, byłby rozmyty. Jeżeli chcemy dostać ostry obraz, to ekran musi znajdować się w tym miejscu. I teraz my mamy określić, ile wynosiłaby odległość od przedmiotu do ekranu. Wiemy, ile wynosi ogniskowa, wiemy, ile wynosi odległość przedmiotu od zwierciadła, to jest 7,2 cm. Mamy więc wszystko, co jest potrzebne, żeby policzyć y, czyli położenie obrazu. 1 przez x dodać 1 przez y jest równe 1 przez f. Przekształcam wzór, to rzucam na drugą stronę. 1 przez y jest równe 1 przez f odjąć 1 przez x. Sprowadzam do wspólnego mianownika f razy x. Tutaj rozszerzyłem o x, więc będę mieć x i tutaj o f, więc odjąć f. Jeżeli tyle wynosi odwrotność y, to znaczy, że y, którego szukamy, jest równe fx przez x odjąć f. To jest równe i podstawiam dane. 4,5 cm razy 7,2 cm dzielone przez 7,2 cm odjąć 4,5 cm. To jest równe i obliczam na kalkulatorze. I dostaję wynik 12 cm. W takiej odległości powstałby ostry obraz. Moje zadanie obliczyć różnicę pomiędzy tym i tym, czyli odległość od przedmiotu do obrazu, a w takim razie widzę, że ta odległość y odjąć x jest równa 12 odjąć 7,2, czyli 4,8 cm. Ostatnia rzecz, którą mamy zrobić, to obliczyć powiększenie obrazu, czyli ile razy to będzie większe od tego.
Tak jak sobie pokazywaliśmy, ten trójkąt jest podobny do tego trójkąta. A w takim razie obraz będzie tyle razy większy od przedmiotu, ile razy y jest większe od x. Czyli to tak zwane powiększenie jest równe stosunek y do x, czyli 12 cm w stosunku do 7,2 cm. To jest równe mniej więcej 1,67. I ostatnia rzecz, jakiej wielkości będzie obraz? No to jeżeli tu było 1,5 cm, no to to będzie 1,67 raza większe i dostaję 2,5 cm. Czyli tu będzie 2,5 cm, podczas kiedy tutaj było 1,5. Zadanie 12.17. Zwierciadło wklęsłe daje czterokrotnie powiększony, odwrócony obraz przedmiotu. Odległość przedmiotu od obrazu jest równa 30 cm. Oblicz. Odległość przedmiotu od zwierciadła, promień krzywizny zwierciadła, odległość przedmiotu od obrazu w przypadku, gdy obraz jest czterokrotnie powiększony i prosty. To tak. Ponieważ wykonaliście już wszystkie rysunki we wszystkich możliwościach, to dobrze wiecie, że jeżeli powstaje w zwierciadle obraz odwrócony, to jest on obrazem rzeczywistym. Jeżeli obraz powstał powiększony, to znaczy, że przedmiot znajduje się między ogniskiem a środkiem krzywizny, czyli jego odległość jest pomiędzy jedną ogniskową a dwiema ogniskowymi od zwierciadła. Wykonajmy poglądowy rysunek. Mamy zwierciadło, główną oś optyczną, gdzieś tutaj środek krzywizny, tutaj ognisko. Nasz przedmiot znajduje się gdzieś między ogniskiem a środkiem krzywizny, powiedzmy gdzieś tu. No i obraz tego przedmiotu powstanie. Nie odpowiada to może proporcjonalnie treści rysunku, ale nic dziwnego. Ja jeszcze nie wiem, jakie są te odległości, które tutaj występują. Ten rysunek jest jedynie rysunkiem poglądowym. Tutaj przedmiot oznaczę sobie AB, obraz oznaczę A', B'. I to, co wiem z treści zadania, to że obraz jest czterokrotnie powiększony, czyli stosunek A', B' do AB jest równy 4. Narysuję teraz promień charakterystyczny, ten, który odbija się od wierzchołka zwierciadła.
Nie trudno dostrzec, że ten trójkąt i ten trójkąt to są trójkąty podobne. Jeden i drugi jest prostokątny, jeden i drugi tutaj ma taki sam kąt. Jeżeli odległość przedmiotu od zwierciadła oznaczam jako x, odległość obrazu od zwierciadła oznaczam jako y, to stosunek A' B' do AB jest taki sam jak Y do X, co oznacza, że jeżeli obraz jest czterokrotnie powiększony, to również stosunek Y do X jest 4, czyli obraz powstał czterokrotnie dalej niż znajduje się przedmiot. Dodatkowo z treści zadania wiemy, że odległość przedmiotu od obrazu jest równa 30 cm. Odległość przedmiotu od obrazu. Po wykonaniu rysunku widać, że ta odległość to jest y minus x. Wiemy, że to jest 30 cm. I teraz na tej podstawie my mamy określić, gdzie jest przedmiot, w jakiej odległości, gdzie jest obraz oraz ile wynosi ogniskowa. Otóż już teraz jesteśmy w stanie to zrobić, ponieważ dostaliśmy układ równań. Pierwsze równanie mówi, że y jest równe 4x, drugie równanie mówi, że y minus x jest równe 30 cm. Podstawię jedno do drugiego. Z tego wyjdzie, że 4x minus x jest równe 30 cm, czyli 3x jest równe 30 cm, czyli x jest równe 10 cm. Jeżeli x jest równe 10 cm, to znaczy, że y jest równe 40 cm. No to już wiemy, gdzie powstał obraz, w jakiej odległości był przedmiot. Teraz musimy jeszcze policzyć, ile wynosi ogniskowa. Żeby to zrobić, skorzystamy z równania zwierciadła. Równanie zwierciadła 1 przez x dodać 1 przez y jest równe 1 przez f. Mogę przekształcać wzór, mogę podstawić dane. Ja lubię wzory, więc będę przekształcać na wzorach. Wspólny mianownik to x razy y. W tym celu muszę licznik rozszerzyć. Dostaniemy coś takiego. A to oznacza, że f jest równe xy przez y plus x. Teraz podstawiam dane. 10 cm razy 40 cm dzielone przez 40 plus 10, czyli przez 50 cm. To jest równe, tu się skraca, tu się skraca. Dostajemy 40 przez 5, czyli 8 cm. Teraz muszę jeszcze sprawdzić, znaczy nie muszę, ale warto sprawdzić, czy ten wynik ma sens. Jeżeli dostałem obraz rzeczywisty, to na pewno przedmiot musiał się znajdować w odległości większej niż ogniskowa. Czy 10 cm to jest więcej niż 8? Jest. Jeżeli dostałem obraz powiększony, to znaczy, że przedmiot musiał się znajdować w odległości mniejszej niż dwie ogniskowe. Czy 10 to jest mniej niż 16 cm?
jest. Następna rzecz, promień krzywizny zwierciadła. Mamy ogniskową, no to w takim razie, zgodnie z tym, co wiemy, ponieważ ogniskowa jest równa R przez 2, no to z tego wynika, że promień będzie dwa razy większy niż ogniskowa, czyli 16 cm. Podpunkt C to rozwiązanie tego samego zadania, tylko że w przypadku, kiedy mamy obraz powiększony, prosty. A to już jest zupełnie inna geometria. Obraz powiększony, prosty, dostajemy wtedy, kiedy przedmiot znajduje się bliżej niż ognisko, bliżej zwierciadła niż ognisko. Tu mamy ognisko, przedmiot znajduje się powiedzmy gdzieś tutaj. Wtedy obraz powstanie, o tak, jeden promień charakterystyczny i drugi na przykład taki, o, w ten sposób. Te promienie się rozbiegają, przedłużam skąd przyleciały i wygląda na to, że przyleciały stąd, czyli obraz tamtej strzałeczki to będzie taka strzałeczka. Zaznaczam, że x to jest to, y to jest ta odległość tutaj obrazu od zwierciadła. I teraz mamy określić, ile wynosi właśnie odległość przedmiotu od zwierciadła, ile wynosi odległość obrazu od zwierciadła, ale właśnie w takiej sytuacji. Rozwiązujemy podobnie jak poprzednio. Po pierwsze zauważam, że ten trójkąt jest podobny do tego trójkąta, więc jeżeli obraz jest czterokrotnie większy od przedmiotu, to znaczy, że obraz powstał 4 razy dalej niż znajduje się przedmiot. Czyli y jest równe 4x. Dodatkowo z rysunku widać, że jeżeli odległość pomiędzy przedmiotem a obrazem wynosi 30 cm, to y tym razem plus x jest równe 30 cm. W ten sposób dostaję układ równań, który muszę rozwiązać. Podstawiam to tutaj, dostajemy 4x plus x jest równe 30 cm, czyli 5x jest równe 30 cm, czyli x jest równe 6 cm. A to oznacza, że y jest równe 24 cm. Pozostaje mi do policzenia, ile wynosi ogniskowa. Gdybym jednak podstawił do wzoru takiego, jak poprzednio, to dostałbym wynik błędny, ponieważ ten wzór jest prawdziwy tylko dla przypadku, kiedy dostajemy obraz rzeczywisty w zwierciadle wklęsłym. Natomiast tak jak sobie pokazywaliśmy przy wyprowadzaniu równania zwierciadła, dla obrazu pozornego tutaj powinien być minus. Moglibyśmy się posłużyć plusem, jeżeli byśmy pod y podstawili nie 24 cm, tylko minus 24 cm.
Tak czy inaczej sprowadza się do tego samego. Ja posłużę się tą wersją wzoru z minusem. Po sprowadzeniu do wspólnego mianownika mamy tutaj y minus x jest przez xy jest równe 1 przez f, czyli f jest równe xy przez y odjąć x, czyli ogniskowa jest równa. Tu mieliśmy 6 cm razy 24 cm dzielone przez 24 cm, odjąć 6, czyli przez 18 cm. Tutaj centymetry się skracają, 6 przez 8, 18 to jest 3, 24 przez 3 to jest 8 cm. No proszę, dostaliśmy taki sam wynik jak poprzednio. No, nie do końca taki sam. Może i ogniskowa wyszła tyle samo, więc i dostajemy taki sam promień krzywizny, ale to była zupełnie inna sytuacja. Mianowicie, tym razem x było mniejsze od 8 cm, konkretnie 6, dlatego dostaliśmy obraz pozorny.